Stal Jasień, Orzeł Konin Żagański jedenaście zero. Ze mną jest Bartek Toczaniuk. Bartek, cztery bramki w drugiej części spotkania. W pierwszej połowie różnie ci się grało, ale w drugiej części już odpaliłeś rakietę. Cztery rakiety.
No witam. No tak, no udało się strzelić te bramki. W pierwszej połowie nie było tych sytuacji, tak może oddałem tam z jeden strzał, to jeszcze może ze spalonego tam. No ale w drugiej połowie już lepiej, tam zaczęły piłki do mnie dochodzić. Najważniejsze, cieszy wynik, trzy punkty są w domu, zostają i jedziemy dalej po prostu.
Zostałeś niedawno ojcem, może stąd ta, ta jeszcze taka większa motywacja do lepszej gry.
No słuchaj, no dzisiaj cztery brameczki, no to jedną dedykuję mojej córeczce, drugą mojemu synkowi Dominikowi, yy, trzecią Magdalenie, no i czwartą siostrze, tak jest, no.
Siostrze. Idealnie nam to wypaliło. A powiedz mi jeszcze tak na koniec, ta bramka, którą strzeliłeś, ta ostatnia bramka, to była twoja naj, najłatwiejsza, jaką, jak, jaką kiedykolwiek strzeliłeś?
Yy, Nie, były łatwiejsze, tylko może nie spodziewałem się jej, że ona mi spadnie po prostu na nogę, nie? Ale no fajnie udało się, bramka zaliczona i jedziemy dalej po prostu.
Tak jest, proszę Państwa, jedenaście zero i za chwilę jeszcze tutaj będzie z nami Azimow. A jeszcze jak już mówię o, o, o Azimowie, powiedz mi, jak ci się z nim gra, bo ten gościu jest jakiś obłędny.
Fajny chłopak, wiadomo, dopiero gra chyba z nami dwa mecze, czy tam ze sparingami może trzy cztery, no la, lata wszędzie na boisku fajnie, ja mu też tłumaczę, czego ja oczekuję od niego i staramy się to nawiązać na boisku.
Wasza współpraca wygląda coraz lepiej.
Wiadomo, no płyta nie pozwala na to, bo nie możemy pograć ziemią piłki taką, jaką chcemy, lubimy, ale widać na przykład jak gramy na lepszych boiskach, że to fajnie prosperuje. Ja z Wojtkiem i właśnie z nim, że fajnie to się gra. Z pierwszej piłki gramy, także fajnie, fajnie.
Piękna, piękna puenta, za chwilę właśnie Azimow będzie z nami.